O, no nie, dobra. Za kulisami kanciastego życia. Tyle, że nie wiem dlaczego kulisy, ponieważ ja nie robię na przykład ten obcy. Dałem przykład, o to mi chodzi. Nie robię właśnie takich filmików w takim stylu właśnie. Tylko robię sobie taki let's play. <laughs> Ciekawe, czy mnie słychać teraz. Bo sobie cicho mówię. No nie no. Mikrofon mam koło buzi. Więc jest dobrze. Chyba. Nie wiem, co ja mam tu mówić. Lepiej by mi się w ogóle nic nie odzywało. By było świetnie. Wow. <laughs> Dobra, wrócę. Powrót do chaty. Chata, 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 chata. <laughs> No, jak tam? Przerobiło się? A, brakuje mi jednego. Tak, tak. Tak, tak. Tak, tak. A jeszcze to. Okej. Żelazo. Ja się tam boję już iść. No na pewno nie w tym, tak jak mówiłem, na pewno nie w tym odcinku tam pójdę, bo to jest po prostu coś strasznego. No, dobra. A, to już na pewno jest druga część już pierwszych nudów, w którym znowu nic nie robię. Oh yeah. Tylko się nudzę. Mam jeden gunpowder, 23 węgla, 9 żelaza, dwie szyny, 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 dwa bone, 3 rotten flesh, <laughs> flesh. Mam pomysł. A. No dobra. Back. Aha, aha.
No chyba wiecie, o co chodzi. <laughs> Nie, będzie potrzebne zrobienie. Mam patyki? Nie, nie mam patyków. Nie wiem, czy to będzie jeszcze potrzebne, czy nie. W razie czego mam. Aj, no już się robi noc. O nie. Już się robi noc. No. Już wiem, co to zrobię. Dawaj, dawaj, dawaj. Nie, nie to? Tu. <laughs> Okej. Przydałoby się jeszcze jedno, ale no nie mam jak sięgnąć. Więc nie mam jak sięgnąć. To jest proste. Ale. Pójdę spać i będzie wszystko ładnie, pięknie. No. No jest. Ładny dzionek. Bez żadnych creeperów. Tylko czysta nieprzyjemność. Ale jakby to skoczyć, dobra, jedziemy. Nie, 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 nie. Ty, szkielet. Nie. Sobie nie pogrywaj ze mną. Do sprinta. Fu, fu, fu. Koło drzew. Jaki sprinciu. A ja mam niemiłosierne lagi.
Miła niespodzianka. Chyba widzieliście to. Jak nie, no to się zastopujcie. Tam będziecie wiedzieć, o co chodzi. Dobra. Tam gdzie kiedyś... Sorry. Tutaj. Gdzie kiedyś miała być kopalnia. Trochę ją przerobię teraz. Czyli tak. Tak, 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 tak. Dobra. No trzeba. O. Moja plantacja. Dobra. Żegnam się z wami. To był drugi odcinek nudów na tym sejwie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku Kanciastego Życia albo <sighs> znowu tych nudów. Dobra. To była już druga część i siema.